No ładnie, wszystko to brzmi jak typowy film. O! Gdzie on zniknął? Ej, a to pieniądze. To ja nie chcę. Mam jeszcze za to zapłacić? Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry R P G oraz przygodówki, F P S-y, M M O, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba kropka p l. No witam wszystkich, dzień dobry w kolejnym odcinku, tym razem Redfall, który premierę miał drugiego maja. Najpierw widzę, że trzeba stworzyć sobie postać, mamy Jacoba, czyli porusza się jak duch. No okej, mamy Lailę. Umysł Laili to telekinetyczna broń. Devindera, o, brzmi jak Dopinder. Dev jest znanym z internetu tropicielem krypt, kryptyd i łowcą duchów. Okej, Remi. Remi poświęciła swoje życie, aby uratować ludzi z miejsc dotkniętych katastrofami. E, wiecie co, może z wyglądu po prostu wezmę Lailę i tyle. No i graj. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Wydarzenia w Redfall to moja wina. Było to miłe miasteczko. Gdy przyjechałam, chciałam im pomóc. Powiedzieli, że kropla mojej krwi może wszystko zmienić. Pokonać ludzkie choroby. Może nawet śmierć. Stworzyć świat bez niedostatku. Rozlać po świecie rzeki życiodajnej wody. Byłam głupia. To potwory. Kropla nie wystarczyła. Zabrali mi wszystko. Teraz jakieś zło pożera to miejsce kawałek po kawałku. Gdy ludzie zorientowali się, co się dzieje, było już za późno. Ludzie skaczą sobie do gardeł i błagają monstra o litość. Niektórzy kryją się ze strachu i daremnie wyczekują ratunku. Próbowali się ratować, lecz potwory, które to zaczęły, nie pozwoliły im. Nie ma już ucieczki. Nikt nie chce wierzyć w apokaliptyczne wizje. Gdy się ziszczają, wtedy jest za późno.
Ale niewielka grupa stawia temu opór. Chyba mogą ocalić to miejsce. Przed nimi stoi tylko jedna przeszkoda. Całe miasto pełne wampirów.
No ładnie, wszystko to brzmi jak typowy film. No ale zobaczymy. Oczywiście, że mogę ocalić to miasto. O, ktoś tam coś jadł. Chyba komuś piętę odgryźli albo coś. No nie, jednak nie piętę. No halo, o! Patrzcie, teleportować się umie. Ale mają wielkie dłonie. Uciekajcie.
Nadchodzi. Chcę sama zobaczyć.
No, kto, kto idzie? Lilith? Na pewno to ona. Orzesz ty w mordę, ale ma koronę.
Nie uciekniesz mi. Nikt tego nie potrafi. Wszyscy należycie do nas. Inni chcą twojego truchła, ale ja chcę ciebie tutaj, żywy. Przydasz mi się.
O, jak miło. O, chyba dzień nastał. Uciekaj stąd. Co ona tak patrzy?
Już nigdy nie ujrzycie słońca.
No dobra. Mocne słowa jak na wampira.
O, o Boże. Kto to był? Och.
Muszę dotrzeć do brzegu przed zachodem słońca.
Mhm.
Tyle razy mnie ciągnęło, żeby uciec z tej wyspy.
O, zobaczcie.
Ale nie.
Tu jestem.
Najpierw trzeba skończyć studia. Brawo ja.
Brawo ty. Widzę, że jest pełna optymizmu. A gdzie ja jestem? Pod wodą.
Zapasy medyczne?
O.
Tak, to się na pewno przyda.
Pomocy, moje dziecko zaginęło. Imię Everett Doyle, wiek dziesięć lat. Widziany po raz ostatni, gdy opuszczał dożynki z obcą osobą. Wow, okej. Dożynki z obcą osobą opuszczał. No to nic dziwnego. Dobra, bierz. Um, czy ja tutaj mogę sobie posiedzieć i poczekać? O, nie jestem pod wodą.
Zawsze mi się coś przytrafia.
Dobra, chodźcie tutaj. Ku.
O, znacznie lepiej. Miało nam się udać.
Ej, co to ta woda tak dziwnie,
Ale widziałam już dość filmów, gdzie wszystko idzie nie tak.
dziwnie wygląda?
Kto potrafi coś takiego?
What the hell?
Czy to dosłownie ściana wody?
Tak, to dosłownie ściana wody.
Jasne, czemu nie?
O, chodź tutaj. O, coś tutaj było. Otwórz. Tylko po co? No dobra. O, właśnie.
Nie chcę do nikogo strzelać, ale może będę musiała.
Naciśnij lewy, aby strzelić z aktualnie wybranej broni. Przytrzymaj prawy, aby przybliżyć obraz i użyć celownika. Naciśnij R, aby przeładować, o ile posiadasz do niej amunicję. No tak. Jeśli spróbujesz wystrzelić z broni o pustym magazynku, przeładowanie nastąpi automatycznie. O, jak miło. O, mam kastet, ale miło. Dobrze. O, chodźcie, tutaj coś się świeci. Nie mogę. A, ej, poczekajcie, przecież mogę to... O, widzicie? O, otwórz bagażnik, tam jakieś granaty są.
Co się stało ze słońcem?
Rybek.
O nie.
A masz. No, powiem wam, ładnie wygląda ta gierka, fajny koncept. Ale musimy biec. Naprawdę, biegnijmy do światła.
Przy świetle zawsze są jakieś ekstra rzeczy.
O kurde! O, tylko nie oni. To paskudne typy.
No dobra.
Może uda mi się przekraść obok nich.
Możesz unikać wrogów, przekradając się. Pozostań poza zasięgiem wzroku, przykucnij, aby poruszać się ciszej. Mm, no dobra. Tylko gdzie oni są? O, tam są.
W przeciwnym razie człowiek widmo przyjdzie po was nocą i wyssie do cna. Zostanie po was martwy wór suchej skóry.
No, generalnie jakoś nie było ciężko obok nich przejść.
Wasze dzieci, wasi rodzice, nikt nie ucieknie.
No tak, rzeka krwi. Takie to typo... O, patrzcie tutaj. Dobrze, jakieś elementy R P G. No i bardzo dobrze, mamy tutaj... Aha, jeden, dwa, trzy, to mam pewnie różne bronie. O! Tutaj jest. No, gość ma znak zapytania nad głową. Hmm. Dobra, to co? A tu jest ich więcej. Headshot. No, myślę, że będziemy tak sobie szli. Bo inaczej to się nie opłaca nawet. O, co to? Dobra, już mam wszystkiego. Aha, maks zapasów medycznych. Dobra, to ulecz się i weź. Tak jest. Dobrze, nie będziemy się bawić w jakieś... A, mam skradanie się, po prostu idziemy. Czy tu na łodzi coś jest? Nie ma. Hopla! O nie! O dobra, umie się... O! Co to?
Racy! Chyba ktoś wzywa pomocy.
Nie widziałem żadnych rac.
Ostrożnie! Patrz, co robisz! Boże, co? Uspokój się! Przywaliłeś jej głową w każdy stopień, durniu!
On miał jakiś... Jakiś mikrofon. Chciał zawołać kumpli. O, wystarczy, że przez to przejdę. No dobra. Wiecie co? Aż chce mi się iść tam, ale... Dobra, zobaczymy, co tam jest. O, wyeliminuj wszystkich kultystów w remizie.
Prawie jesteśmy.
No dobra. Zadanie brzmi jak jakieś dla mnie. Chodźcie, kultyści.
Niech ktoś tu przyjdzie!
O! Ja to zrobiłem? Bierz wszystko, gościu. Dobra. Coś jeszcze tutaj? O!
Nie!
O, tam jest. O, na tab jest coś. O, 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 tutaj zostawił apteczkę.
Uff.
A zobaczcie, tędy mogłem przejść i ich ominąć. Ale przestańcie, kto by ich omijał? O, patrzcie, beczka do rozwalenia. Normalnie bym tu nie wchodził. Ale trochę się cykam. O, dobra, to było dosyć proste. Idziemy na poch... Ej, ja tu już byłem przecież.
Coś tutaj? Aha, to zamknij drzwi. O. No dobra, idziemy na dach. Strażak roku dwa tysiące dziewiętnaście. Galela Fisza. Fajsza. Za odwagę i męstwo. No dobra. No ktoś puka już. O, mam nóż. A nie, to wyrzutnia kołków. No ktoś tu puka. Generalnie znając wampiry, to one trzymają się gdzieś tam sufitu.
No dalej, nikogo nie skrzywdzimy.
Nie chcemy nikogo skrzywdzić, ale możemy.
Mamy coś do zaoferowania, ale trzeba do nas wyjść, żeby się przekonać.
No przecież tu już nikogo nie ma, po co ta muzyka?
Hej! Jest tam kto?
Tak. Halo? Jesteśmy tutaj. Czy kultyści wciąż tam są? Nie otworzę drzwi, dopóki sobie nie pójdą.
E.
Albo umrą.
Tak.
Tak byłoby lepiej.
Odcięli zasilanie. Mamy tu rannych.
A w piwnicy jest jakieś krwiopijca. Wykonują jego rozkazy. Prosimy o pomoc.
Dobra, idę. Dobra, zbliż się do wampira i naciśnij F. Dobra, jest piwnica. Watch your step. O, mam tu wyrzutnię kołków. No. O! Gdzie on zniknął? <laughs>
Udławcie się, krwiopijcy!
No, nie było tak źle. Brawo. Dobra, udało ci się odblokować pierwszą umiejętność. Parasol. Naciśnij Z, aby stworzyć osłonę w kształcie parasola. Naciśnij Z, aby ją deaktywować i wywołać uderzenie w potężnej fali. O.
No dobrze. To co? O, czekolada. O, i woda. No i bardzo miło. Teraz tak, zasilanie trzeba przywrócić. O, tutaj.
Dobrze, <laughs> dobrze. Jesteśmy bliżej celu.
Mhm, idźmy zobaczyć, co tam się będzie działo. No świetnie. Nie lubię, jak ktoś...
Nie ma już kultystów?
Już dobrze. Jesteście bezpieczni.
Nie ma, wampirów też już nie ma. Uspokój się. Potężne wampiry cofnęły przypływy i przyćmiły słońce, odbierając wszystkim szansę na ucieczkę. O, nie zdążyłem przeczytać.
Tak teraz będzie wyglądał mój dom? Lepiej poznam mieszkańców.
Potężne wampiry cofnęły... Aha, dobra. Miejmy nadzieję, że pomożecie sobie nawzajem przetrwać w Redfall. No dobra, witam. Cześć.
O, hej! Wybacz, ciężko mi się skupić.
Czemu?
Nie mam żadnych planów na potem, ale akurat czegoś takiego się nie spodziewałem.
Dobra, więc to jest mój dom. Miło. O, tu przecież wcześniej tu była krew. Widać, ewidentnie posprzątali. Dobra, czy są tu jacyś mieszkańcy inni?
Witaj. Nie zapomnij zadbać też o siebie.
Trudno mi wszystko ogarnąć. Dobra.
Tyle tu do zrobienia.
No właśnie, tyle do zrobienia, a ty se leżysz. Ty leniwy gnoju. Data, dwudziestego pierwszego października. Na służbę meldują się. O, okej, to jest moja drużyna chyba. Moore, Garcia, Young, Paul, Barik, Bakir, Bak, Bakri i Fu. Fo, Fo, Fupa. No. Nie masz nic do powiedzenia? Mało jesteś rozmowny, a ty?
Dobrze cię widzieć.
Tak? Spójrz na mnie.
Mam silne przeczucie, że nie zaliczę roku w terminie.
Anna and Joe. Guns.
A się nagadała?
Stocznia nie jest już... Powiedz do widzenia, Joe.
Trzeba się stąd wydostać.
Czciciele, wyznawcy, kultyści, kimkolwiek teraz są, wcześniej byli zwykłymi sąsiadami z normalną pracą i nudnym życiem. Teraz włóczą się po okolicy, opętani zemst, obsesją na punkcie człowieka widmo. Dobra, dajcie mi kogoś do zabicia, a nie tam. Dobra, tu jest kibel. Tu jest jakiś magazyn. Fragment objawienia Bożej miłości.
Wysłałam kogoś po jedzenie. Przynieśli trzydzieści pączków. Dajcie spokój.
A mogli nic nie przynieść. Niewdzięczna małpo. No okej, ty też nie jesteś rozmowna. Dawaj coś do żarcia i idziemy. Na łowy.
Dajcie im popalić.
Doktor Hunt. Okej, do doktora Hunta musimy pójść i porozmawiać. Tu jest doktorek. Mamy aptekę, o, wszystko tu mamy.
Panna Ellison, niezmiernie się cieszę.
Tak.
Doktor Hunt? Boże, cieszę się, że nic panu nie jest.
Wolę nie myśleć, co by się stało, gdyby nie wasza pomoc. Opiekuję się tu wszystkimi, chorymi, rannymi, cierpiącymi.
O, patrzcie.
Możesz przyjść do mnie po zapasy medyczne, ale bierz tylko absolutne minimum.
Szyja i biodra.
Są inni, którzy potrzebują pomocy równie mocno, co ty.
Dobra, tam gadasz. Ej, a to pieniądze. To ja nie chcę. Mam jeszcze za to zapłacić?
Dziwna sytuacja.
Niektórzy z twoich sojuszników w remizie strażackiej posiadają skrzynię z zaopatrzeniem. Możesz wydawać walutę pomocniczą, by kupować u nich przydatne przedmioty. Ej, no bez kitu, ja mam jeszcze za to płacić, ja będę ich bronił i jeszcze każą mi sobie za to płacić. No, no trochę to jest nie halo. Dobra, idziemy. No pa, pa, idziemy do pastorki Ewy. Ona mi tam pewnie też powie coś. Jakieś kazanie.
Ty pewnie jesteś Layla. Przykro mi, że też w tym tkwisz.
Wszyscy mieliśmy pełne ręce roboty, nie?
Jestem Ewa, pastorka. Miło cię poznać.
Iwa, a nie Ewa.
Przykro mi, że w takich okolicznościach. Wcześniej mieszkaliśmy w schronisku dla bezdomnych, ale teraz organizuję sprawy tutaj. Wysyłam ludzi na wypady zaopatrzeniowe i ratunkowe.
Dobra, czyli ja mogę się nadać.
Czasem wracają z przydatnymi rzeczami. Zaglądajcie czasem do kufra. Jeśli będziemy mieć coś na zbyciu, jest wasze.
A, okej, dobra.
Jest tam mnóstwo potrzebujących pomocy osób.
E, tam za darmo. W sensie mam płacić znowu.
Dajcie im popalić.
No mówię wam, za darmo to jest uczciwa cena.
Leila? Miło cię poznać.
Wzajemnie.
Jestem Anna, a to mój mąż, Joe.
Co to za worek? Cześć, Joe.
Wpadliście na te dziwolągi, co? Można je zabić tylko kołkiem w serce. Wybuchają jak fajerwerki. Szaleńców można zdjąć bronią palną. Tej mamy pełno.
O. No to dawaj.
Kołek jest darmowy, ale na spluwy z mojej skrytki trzeba sobie zasłużyć. Przykro mi.
Nie jest jej przykro.
Owszem, nie jest. Tak czy siak, miło was poznać.
Okej, przynajmniej coś jest za darmo. I.
Jezu, moje plecy.
O, patrzcie, mam umiejki jakieś. Dieta studencka. <laughs> Okej, spoko. Layla odzyskuje dodatkową porcję zdrowia po spożyciu posiłku. E, wiecie co? Może tak. Aha, i ta, a mam, mam jeden umiejętność, jedną. Dodatkowe miejsce na amunicję do pistoletu krótkiego i strzelby. Dodatkowe miejsce na amunicję do szturmowego. Szybkie... Z... O, o, to na pewno się przyda. A, bo...
Mm, już niedługo.
Przejrzyj zbrojownię.
Doktor T ma ostatnio. Na razie.
O, patrzcie, ulepszono. Wyrzuca jeden dodatkowy pocisk przy każdym wystrzale broni. Nie stać mnie na zakup. Aha, no to miło. Dobra, idziemy do stołu odpraw. Tam są jakieś misje na bank. To gdzie on? U góry jest, tak? Zdobywasz kołek, przy pomocy którego możesz zmodyfikować wygląd swojej broni. A tam wygląd. Możesz zmieniać wygląd broni przy pomocy znalezionej skórki. No dobrze, dobrze. Misje. Wybór misji ukończono, czyli bez żadnych szans. Kolejna misja. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Akceptuj.
Okej. Po pierwsze, nazywam się Layla Ellison. To fakt.
O, cześć.
Po drugie, Redfall pełne jest krwiożerczych bestii.
To też fakt.
I po trzecie, posiadam dziwne zdolności. Może powinnam była od tego zacząć. Poza tym wielu rzeczy nie jestem pewna.
A poza
Z tydzień temu w mieście zrobiło się dość dziwnie. Pisałam magisterkę. Wszystko było normalnie. Pomijając zaginionych ludzi. I te dziwne symbole dookoła. I to, że nikt nie wychodził nocą z domu. Powinnam to szybciej zauważyć. Niektórzy próbowali uciec promem, ale te potwory zepsuły słońce i zabrały całą wodę. Bo czemu by nie? Jesteśmy uwięzieni. Nikt nie przybędzie na pomoc. Nikt nie powie, co robić. Ukrywający się tu ludzie potrzebują zaopatrzenia. Wyruszymy po nie do centrum miasta. Łatwizna! <laughs> Co nie?
No i bardzo dobrze, mamy wszystko. Także pierwsza misja bez żadnych szans. Poznajcie moją ekipę, tak pewnie to nazwę. Została zakończona z sukcesem. Druga misja w drugim odcineczku. Tak więc do zobaczenia. Zostawcie lajka i suba, jeżeli chcecie. Na razie.